Szwedki są wysokie, zgrabne, higieniczne, zdrowe, ale za to dosyć chłodne, bo polodowcowe. Trzeba przyznać atrakcyjne, zwłaszcza Szwedki młode. Ale jakbyś czuł się w domu, w którym wieje chłodem. Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny i to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok dzięki tak i chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Klub. Są Francuskie, które słyną w świecie ponoć z mody. Zdobią twarze w makijaże i pachnące wody. Lecz jak czułbyś się nad ranem, idąc do roboty, gdybyś nagle poczuł w nozdrzach zapach firmy Koty, albo zamiast po kowboi w dalekiej Syberii miałbyś całe swoje życie spędzić w perfumerii. Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny i to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok dzięki tak i chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Klub. Niemki czyste, oczywiste, dobre są na żonę. Miały zawsze wysprzątane mieszkanie z balkonem. Lecz jak czułbyś się w tym domu czystym, oczywistym, gdyby w kuchni ktoś przy dziecku gadał po niemiecku. Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny, bo to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok dzięki tak i chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Klub. Od Rosjanki chciał buzi, rzekła mi nie nada. Bardzo miłe są Węgierki, ale nie pogadasz. I Czeszka tylko mnie rozśmiesza, chociaż lubię Czechów. Gdybym wydał się za Czeszkę, umarłbym ze śmiechu. Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny. To jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok wdzięk i takt. I chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden Uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym. Są Japonki bardzo grzeczne, ciche, ciemnookie, wschodnie gejsze, nie dzisiejsze. Może dałbym się Japonce nawet zauroczyć, ale jak tu takiej Chince spojrzeć prosto w oczy? Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny i to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok, wdzięk i takt i chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym. Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny i to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok, wdzięk i takt chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym. Dziękujemy bardzo.